O, kameruje się. Dzień dobry. Dzisiaj jadę do Mateusza Zakrzewskiego. Mateusz zajmuje się kalisteniką, jest uczestnikiem Ninja Warrior, brał udział w walkach M M A. Cześć Mateusz.
Cześć.
Na co dzień zajmujesz się kalisteniką. Widziałem, była kulturystyka, była walka M M A, Ninja Warrior. Która z tych dyscyplin jest najbardziej wymagająca, najtrudniejsza, jeśli chodzi o ćwiczenia?
Dosłownie kalistenika jest najtrudniejszym sportem, no bo tam jest trening z własną masą ciała, tam się uczymy ruchu, tam jest dużo więcej ćwiczeń, dużo więcej trzeba gdzieś tam poświęcić na to czasu po prostu.
Mhm. Taka osoba jak ja chciałaby rozpocząć swoją przygodę. Co byś polecał?
Zacząć od rozgrzewki. Jeżeli rozgrzewka sprawia Tobie trudność, to to jest tak naprawdę Twój trening główny.
Taka twoja złota rada dla początkujących sportowców?
Systematyka. Nie zwracanie uwagi na Twoje słabsze dni, bo każdy je ma. To jest właśnie najważniejsze, żeby nawet w te słabsze dni po prostu pójść na trening z myślą, że najgorszy trening to jest po prostu ten, który się nie odbył.
Dzięki wielkie.
Dzięki wielkie.